Siema, tutaj Ipak09 ze mną jest.
Pilnowacz 069.
A ci nagrywamy dla was po powrocie Clash Royale. I musiałem screenshotować, tak? Pilnowaczu, nie było ciebie, może powiedz dlaczego, bo no przez pilnowacza można powiedzieć po części nie było filmów, no przeze mnie oczywiście też, no ale no.
A byłem chory.
Był chory i po prostu go nie było, tak? No i ja nie miałem z kim filmów nagrywać, tak?
No chyba, że jest jeszcze misterialny kamerzysta.
No, to były recenzje, to możecie zobaczyć. Dobra, słuchajcie, ogólnie trochę się też
Pytanie, czy możecie tam zobaczyć Ipaka? Trochę ciężko.
ciężko będzie. O, epicka środa, nie, niedziela. Ja pamiętam jak kiedyś, jak byłem mały, jak Clash, bo w ogóle Clash ma 9 lat. Happy birthday, nie no, tak na serio. Ja pamiętam jak Clash dopiero co, może nie, że dopiero co wyszedł, ale jak niedawno wyszedł wtedy, nie? Pamiętam jak zawsze się na niedzielę czekał, bo w niedzielę zawsze epiki dawali. I zobaczmy. Goblin Gigant.
Dojdę.
Gigant. I co ten... Aha, bo to jest to gówno takie, nie wiem czy to mi się opłaca. Ale słuchajcie, patrzcie na to, ile mam legend, wow!
No way.
Mega Knight nawet jest. Słuchajcie, trochę wbiłem tego, bo już jestem na pół 12 areny, no. Ale to zaraz powiem, bo no mówię, trochę mi nie było, mam trochę też historii do opowiedzenia. Tutaj nie mam...
Co to było za...
Co?
A jakaś aleja wydatków, że każde było coś. No tam były jakieś ceny podane.
O, zagramy sobie nowym deckiem, takim moim fajnym dosyć. Ale ja może opowiem, co się działo u mnie, bo u pilnowacza coś się działo.
No nie, niezbytnio.
I tak wiem, że mamy nagrać trzecią część historii z Zakopanego, tylko muszę zrobić research, na czym skończyliśmy i dokończymy tę historię. Ja pierdzielę, już ponad miesiąc temu wróciliśmy, a dalej musimy nagrywać o tym Zakopanym.
Damn. No miesiąc i dzień temu dokładnie.
No ale dobra, słuchajcie, czy nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo ja mam dla was historię do opowiedzenia. Ogólnie wiecie, że moja klasa się nie uczy, jak nie wiecie, to już wiecie, że moja klasa zeszła na psy, jesteśmy najgorsi w tej szkole. 9 osób u mnie zdaje, najpewniej będziemy łączeni z klasą elektryczną, w sensie z elektrykami. Dobra, już myślałem, że nie ma mojej nagrywarki, już myślałem, że się coś zepsuło. I poczekajcie, Mega Knighta wprowadzimy po raz pierwszy na tym kanale. A tego Hog, czy jak to się mówi, wprowadzimy tego dziwnego, zimnego typka.
Można zawsze użyć trochę bardziej rasistowskiej wersji, ale to nie wiem, czy się YouTube zgodzi.
Dobra, nie, YouTube się nie zgodzi, nie zgadza raczej na takie rzeczy, ale dobra. Słuchajcie, jeszcze Inferno Dragon, tak wiadomo, ale słuchajcie. No i 9 osób zdaje i będziemy najpewniej łączeni z klasą elektryków, bo mieliśmy z elektrotechniki, czyli zawodowych. Klasa miała poprawki, no i nikt ich nie zdał, bo były tak trudne pytania, że po 5 minutach każdy odłożył kartkę. I tyle. Muszę pogratulować. Naprawdę, no dawno, no nie pamiętam, żeby kiedykolwiek było aż tak źle. No i tak, jakby ktoś chciał wiedzieć, tutaj jest taka Ciekawa dosyć zagrywka, gdzie musicie... Jest taka szansa, bo taką dostaliśmy taki, można powiedzieć, ultimatum, że musimy zdać... W sensie musimy mieć jedną jedynkę, jeśli chcemy w ogóle do poprawki podejść. Nie wiem, czy to jest w ogóle zgodne z prawem, chyba nawet nie. Ale tak, jeśli mamy dwie, to wypad ze szkoły, jak to pan nasz wychowawca powiedział. Ale co ciekawe, jeśli nie zdamy poprawki sierpniowej, w sensie no ktoś nie zda, bo ja mam akurat zdaję, nie wiem na ile, ale w sensie nie wiem przez ile, ale może będę zdawać do końca, no tego jeszcze nie jestem pewien, tak? Ale jeśli ktoś nie zda poprawki sierpniowej, to podczas rady pedagogicznej rada może dać szansę, tak zwany warunek. I na czym polega ten warunek? No bo to takie trochę chyba logiczne jest pytanie, no bo jednak warunek to warunek, tak? Musi być jakiś haczyk. A haczyk jest taki, że jak już jesteś w tej drugiej klasie, to musisz napisać pierwszą i drugą klasę naraz, czyli robicie 2 lata w rok, tak jakoś tak prosto mówiąc. I naprawdę ja bym nie chciał, bo tragedia to jest nadrabianie 2 lat w rok, bo w szkole mojej jest dużo nauki, plus jeszcze z tamtego roku się uczy, no po prostu nikt by nie chciał. Ale no dobra, bo ja tutaj muszę powiedzieć, co jest najważniejsze, bo o, piąty level! Tak w ogóle to o, Book of Cards. A co się stało? A już mam takie książki chyba. Książki. Okej, rzadka książka kart, tak? To ja mam w deku przykładowo chyba Walkirię, to Walkirię mogę użyć. I 400 ma, łocie panie, ale dobra. O czym mówiłem? O tych warunkowych. No i, a najgorsze, wiecie co jest? Dobra, wyobraźcie sobie, że już koniec jest tej, nie piątej, tylko drugiej klasy, no i niestety nie udało wam się, no tu macie takie, kurde, to za rok im pokażę i zdam tą drugą klasę. Za rok to ty możesz człowieku zdać co najmniej pierwszą klasę, bo okazało się, że jesteście wtedy cofani do pierwszej klasy. Fajnie, nie? O matko. Walkiria na 12? No trochę mnie chyba powaliło, ale no... O level upa nawet dostałem, w sensie nie te picie, tylko wiecie o co chodzi. Pilnowaczu, jaka to jest taktyka? Taka właśnie zagrywka? Dziadek Staszek, tak? A bo widzowie nie wiedzą, o co chodzi chyba z dziadkiem Staszkiem.
No. No, moi drodzy, powiem, dziadek Staszek to... Może nie dziadek Staszek, ale była taka kiedyś gra, taka podróba Mario jak... W sensie Mario Super Bros, tak, tej gry, jak Left Sword, nie? Może kojarzycie ją, może nie. I ogólnie po prostu... Mieliśmy kiedyś takie kompy na świetlicy, no, to były Maki.
W podstawówce rzecz jasna.
Tak, w podstawówce oczywiście, no już świetlic średniej nie ma, no.
Nie ma?
No nie ma, no ciężko, ciężko żeby były i pachły, ale no...
Dlaczego nie ma? No w sumie tak.
No ale spoko, nie? No i moi drodzy, to ogólnie tak poglądam,
Po czwartej świetlicy przestałem mieć co?
ta sytuacja, no, ta sytuacja tak nie wiem, no 6-7 lat temu to było. No i ogólnie No i tam była po prostu taka, no to była jedna z ciekawszych gier tam grane, bo tam był, nie wiem, jeszcze jakieś szachy i jakieś inne gry.
Bo tam były maki takie trochę...
No przestarzałe można powiedzieć i w sumie no, nie no, 2000, ale wczesne.
No... Lata 90.? Bardzo wczesne.
No i w sumie już takie skurczybyki to były na tyle stare, że już się z internetem raczej nie łączyły. Więc wiecie, jakimś cudem mieli tego dziadka Staszka, no nie wiem.
Tak zwanego.
Tak, to ktoś go po prostu pewnego dnia nazwał dziadek Staszek i każdy tak mówił, gramy dziadka Staszka, gramy dziadka Staszka i nic, no w sumie tak to się...
Dziadek Staszek. Ja nie wiem, dlaczego dziadek Staszek, ale tak się przyjęło, tak?
I w sumie tak się przyjęło, no i każdy wiedział,
Kreatywnie, kreatywna. Patrz na to i jaki jedyny.
każdy wiedział, o co chodzi, ale no ogólnie tak, pamiętam, że miałem to też na moim legendarnym telefonie, jakim jest Kazam, tak, jeśli nie wiecie, to zapraszam na kanał ten.
No, młody to lubi się z Kazama śmiać tutaj, no nie?
Tak, młody.
Lubiał.
A młody to se może.
Bo już go nie ma.
No nie ma, już jedynie
Nie Kazama, <laughs> tego i tego, i Kazama, i młodego.
znalazłem w grudniu, ale już same zwarcia idą.
A, to jest Kazam jest, młodego <laughs> nie ma.
No w sensie Kazam jest zdechły, tak, no bo
A młody jest też. <laughs>
jedynie co jak podłączycie, to idą zwarcia i tyle, moi drodzy.
Przepraszam, dobra, zakończę to może ten temat.
Niestety, ale tak, tam miałem dziadka Staszka i dziadek Staszek ogólnie fajny był, tak, grałem, chyba nawet go przeszedłem, z tego co kojarzę.
Fajny był, fajna morda. A dlaczego dziadek Staszek ach taktyka?
No bo, moi drodzy, no na pewno w oryginalnym Super Mario też tak jest, jeśli nie, no to jest jak nic pewnie.
Chyba jest. Byłem też fanem Mario, a to też powiem Jezus, no.
Ale no, ale w dziadku Staszku tak było tak zwanym, że no po prostu nawet jak mieliście ostatni świat, a wam życia się kończyły, no to wywalało was na pierwszy z powrotem, no i dlatego dziadek Staszek jak taktyka, no bo macie drugą klasę, jak macie zagrożenia, to wam się kończą życia i jesteście wywalani na początek, czyli do pierwszej klasy.
Tak to kojarzymy, tak. I od początku lecicie z gierką. Gierką. Fajna gra tak w ogóle. No mój kolega NPC to akurat... To była gra, tak? Z niego. Grał w samego siebie.
Więc no.
Może w jakimś tam uniwersum nasza postać jest tak naprawdę wygenerowana przez sztuczną inteligencję? Nie, nie o to mi chodziło. Wracając. No bo to chyba to tyle, co chciałem o dziadku Staszku powiedzieć.
No
Tak dziwnie to brzmi. To tyle, co chciałem powiedzieć o dziadku Staszku. O jakimś, nie wiem. A to może zaraz powiem, bo to taki trochę smutniejszy temat, to powiem teraz. Krzysztof Kononowicz umarł niestety. Za chwilę damy minutę ciszy, jak wiadomo, ale no miał 62 lata, umarł, wiemy na co chociaż?
nie.
Ale wiemy, że po długomiesięcznej nierehabilitacji to się jakoś inaczej nazywało, prawda?
No.
To się nazywało leczenie?
Nie, na pewno to nie było leczy, w sensie, nie wiem, czy oni go tam leczyli, on tam od 3 miesięcy leżał, no ale niestety no wyszło jak wyszło i tyle. A więc zapowiadam, bo no może nie byłem w ich uniwersum jakimś wielkim tym, ale zapowiadam minutę ciszy od teraz. Dziękuję, jesteśmy już po. Nie wiem dlaczego, ale przypomniał mi się Brown, który podczas minuty ciszy zaczął coś tam krzyczeć, jakaś tam pani się śmieje. Pierwszy raz nie czułem cringe, jak ktoś koło nas przychodził, my nagrywaliśmy film. <laughs> Nie wiem, może dlatego, że była minuta ciszy i nic nie gadałem.
Boże, jak ten...
Nie no, znowu nie.
Jak na stadionie Pogoni <laughs> minuta ciszy i tam jakiś... Chuj, to jest mój main charakter, bo i zaczął się drzeć.
W sensie, ja nie chcę mówić, ale mi się wydaje, że to nawet nie była minuta. To było, nie wiem, z 20 sekund, 30, coś takiego.
Nie, już się drzeć zaczął. No to Grzegorz Braun.
No, ale dobra, co miałem mówić, o czym mów... No, współczuję rodzinie... Nie.
Przepraszam.
Nie, dobra, nie było tematu. Pokój jego duszy i tyle.
Najlepsze kondolencje.
Komu?
No.
No właśnie.
Wszystkim jego widzom.
Na przykład, albo wszystkim, którzy ucierpieli przez tą informację, tak? Dobra, myślę, że możemy przejść do trochę pogodniejszego tematu, a mianowicie o tym, że już za chwilę możliwe, że wygram trzecią rundę z rzędu w Clasha. Nie, no, <laughs> nie o to mi chodziło, ale tak chciałem <laughs> powiedzieć, że tak było, że tak jest.
O stary, ale ciekawy ten temat.
Ale dobra, bo miałem przejść do powrotu o tej mojej klasie. No i niestety, no, najpewniej będziemy łączeni, już nie czy, tylko z kim. Takie już pytanie się jest w mojej klasie i niestety niektórzy chcą iść do innej szkoły, ale mam nadzieję, że tego nie zrobią, bo no nie chcę, no nie chcę być jedynym energetykiem odnawialnym, czy jak to tam, jak zwał, tak zwał, tak. No ale no zobaczymy, widzowie, czemu ja tak nie jęczę? Czemu ja tak jąkam się dzisiaj? Czas pokaże, tak? Zobaczymy, jak będzie, tak będzie i trudno, no. Tyle mi zostało. I mieć nadzieję, że dwie osoby, bo tak, tylko dwie osoby mają u mnie jedną jedynkę, że może będzie maksymalnie 11 osób.
Fajnie, fajnie się bawimy, tak. Super, świetnie jest zabawa. Ipak tańczy do rana normalnie. No ale no cóż, no widzowie, no tak czasami jest, tak. Nie takie były raczej plany na tą klasę, ale no cóż, no już i tak nie będzie lepiej. W sensie, no nie będzie inaczej, już chyba będzie i tyle, po prostu nie zdamy, będziemy debilami. Jesteśmy najgorszą klasą, jeśli chodzi o średnią w szkole, już nie tylko jeśli chodzi o technikum w szkole. No 2,40 średnia, no tak, wiecie, tak trochę jak na pierwszą klasę i jak na technikum.
To i tak wysoko jak na naszą klasę.
No tak, no ale jednak energia odnawialna zawsze miała najlepszą chyba, jeśli się nie mylę oczywiście, bo ja nie wiem, jak to rok, tak, lata temu było, nie roki temu chciałem powiedzieć. A większość moich znajomych już i tak miała wywalone, bo jest to wiadomo przeciw temu, żeby nie mieli wywalone niektórzy uczniowie teraz uczeni się, tylko mają zapieprzać do końca, tak brzydko powiem. Ale no, zobaczymy, jak będzie większość najpewniej aktualna. No i też, żeby nie było tak, że za rok energia odnawialna będzie wyglądać tak, że będzie powiedzmy 30 osób i wszystkie to będą powtarza spadochroniarze, czy jakoś tak się to mówi. Poczekajcie chwilę, bo... A nie. Muszę pistolet picie.
No nie.
Za rok to będą po prostu spadochroniarze i nikt nie chce, żeby tak było, nie? Bo moja szkoła walczy o top 3. I tyle.
No to jak tak to idzie, to raczej nie wywalczy tego top.
Może wywalczyć, jeśli mówię, walka będzie z energią odnawialną. Boże, jak to brzmi, jakby oni chcieli nas wytępić, nie?
No.
Oprócz tego, że już tak nas nie lubią, ale to już tak poza tym. O, patrzcie, możemy skrzynię. Cel na film to jest ta skrzynia, a mamy royalnego szefa, czy royalny szef, czyli szlachetny szef.
Szlachetny.
Nie wiem, co on daje, ale będę go mieć, tak? Możliwość go zdobycia, ale dobra. Czy coś jeszcze się takiego ciekawego wydarzyło właśnie oprócz tego niezdania? No mówię, no. A, miałem dramę pierwszą klasową, w sensie taką już prywatną, prywatną. Pan O, bo tak go nazwę, no <laughs> był pierwszą osobą, do której, no może nie ja zagadałem, ale która do mnie zagadała. I za to też mu szacun, i tak mimo wszystko. No ale cóż, no on trochę się udowadniał, no przedstawiam też tego pana. Takim trochę byciem, takim prostakiem, takim cwaniakiem trochę.
Bąblem w nosie.
No lubiał też bardzo mnie denerwować, no ale w końcu wszystko przebrało maksymalny level, gdy w końcu odkrył mojego Instagrama. Nie, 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 nie. Jak każdy wie, albo nie wie, miałem kiedyś innego Instagrama, bardzo cringe'owego, takiego cringe po prostu max level. Na szczęście nie tego, bo już by była kaplica całkowita, już bym nie miał życia pewnie w szkole. I tylko modlić się do Boga, żeby nikt tego nigdy nie zobaczył, ale pewnie może być inaczej. W sensie, no mówię, nie mówię, że będzie tak, ale może być inaczej. Tak może wyjść tak, że faktycznie ktoś to zobaczy i wtedy będzie już Tragedia narodowa, żałoba będzie. Ale dobra. No zobaczmy mojego obecnego, na którym no, czy coś takiego wielce niesamowitego się dzieje, oprócz tego, że są moje zdjęcia do muzyczek, które chyba no nie są jakieś wielce, jakieś próbuję udawać gangstera, no normalne piosenki. No i też, no Boże, no zdjęcia nie wyglądają jakbym, nie wiem, był jakimś nerdem, bo gościu mnie uważa za nerda, to potem też powiedział, ale to już powiem. Ogólnie śmiejąc się powiedział, żebym dał obsa, ja myślałem na początku, dobra, będzie jakiś obsik za obsik, a ja już mam 100 wbić. I z innym panem, panem K, który jest w ogóle tragedią według mnie, który się zmienił na gorsze. No, po prostu nie się, no po prostu pytali mnie o to. Tak myślałem na początku, że to dla, tak po prostu, że naprawdę chcą mi oddać tego obsa, nie oddali mi go do dzisiaj, w sensie nie dam im tego obsa, bo się ze mnie śmieją, tak? No potem mnie dzień później wzięli, tak można powiedzieć, że po części do ściany i kazali mi dawać obsa. No w sensie wiem, że to po części pewnie dla żartu, ale pan O już prawie został wywalony ze szkoły dwa razy, dostał chyba czwartą szansę, bo przypominam, że gościu też nie zdaje. Nie zdał, nie zdaje, nie zdaje też. No ale już nie mówię o tym, że już rok temu był jako automatyk i już nie zdawał wtedy. To już, no, to już po prostu nie mówmy o tym, już dostał dwie kolejne szanse, wychowawca go cały czas bronił. No i w końcu się raczej miarka przebierze, bo jak dostanie jedną uwagę, to zostaje wywalony. Jeśli będzie mieć więcej niż dwie jedynki, to zostaje wywalony. Ma ponad chyba 9. Pozdro. Raczej go już możliwe, że w ogóle w szkole, tak szczerze mówiąc, nie zobaczę, bo tak szczerze ja mu się nawet nie dziwię. Ja bym nie walczył już na jego miejscu, bo o co walczyć? O bycie w szkole już raczej bez... Już, gdzie każdy cię nienawidzi, każdy nauczyciel i raczej nie zdasz, a nawet jeśli to będziesz znowu w pierwszej albo maksymalnie w drugiej, mając już 17 lat? Nie, nie, po prostu dla mnie nie. Już lepiej się przenieść na zawodówkę, tak jak większość klas miała w planach. Zawodówka elektryk, bo mam też taki profil w mojej szkole. No ale dobra, bo tutaj przejdę do tego, co jest ważniejsze. No, potem już się niezbyt odwalało, ja tam napisałem do Breka, do kolegi serdecznego mojego, który pomógł. A, no i jeszcze jedną rzecz zrobił pan O, bo napisał do pilnowacza, bo zobaczył sobie, że nazywa się trochę dziwnie na Instagramie i sobie go włączył, jego profil i pisał do niego, pilnowaczu o czym?
O tym, że mówiłem coś na jego na mieście, moi drodzy.
I że ma przewalone na mieście. W sensie no brzydszym językiem, no ale tak. Pilnowacz ma przewalone na mieście, na mieście go nie było od kilku tygodni i mówił coś na jakiegoś gościa, którego nawet nie znał nigdy. Okej.
W sensie, no <laughs> ja wiem, to jest typowa miasto ach sytuacja dosłownie pewnie. Ale no nie. Po prostu jeszcze to nie było śmieszne. Potem jeszcze dalej były te żarty, ale aż do piątku, gdzie ja już, no wiadomo, byłem z pilnowaczem na załomie, co o tym też będzie trzeba powiedzieć, ale to już chyba na następnym materiale będziemy gadać.
Jak będziecie chcieli, to u mnie na filmie to będzie.
Na załomie, gdzie no Brek do mnie zadzwonił, jak wracaliśmy już z tego załomia, napisał do mnie, w sensie bardziej zadzwonił, że ma pomysł. I każdy pamięta klub FC Glaca, jeśli nie, to klub Breka, gdzie no tam też są takie osoby trochę takie, trochę gangsterskie. No i koleżka, pan O dostał, no bo on mi napisał komentarz, czy chce w dupę, no nie w dupę, w twarzyczkę dostać, tak brzydszym językiem, a tak, a no Glaca, czyli no Brek, napisali mu bardzo groźnie insert jego imię here i o, mamy skrzynię, ale to zaraz właśnie, idealnie, bo miałem kończyć już film, no a on napisał, no to sorry wariaty, szybko się poddał nawet ośmioletni Kacper Ogly, z całym osiedlem walczył dłużej.
Znaczy chcę zostać pobity.
Gratuluję. Tak, wolę dostać już 500, bo i tak nie wchodzi ten magic item. Dobra, otwieramy tą potężną skrzynię, ale to jest 12 przedmiotów. Uhuhu. No, wild karty, kolejne dzikie karty. Same dzikie karty. <gasps> Legenda! A to pewnie będzie dzika karta legenda. Tak, dzika karta legenda.
Kto by się spodziewał?
Nikt się tego nie... Mogę wybrać. Myślę, że wybiorę Ice Golema, bo go mam. Valkyria, wiadomo. Wezmę latającą maszynę. <laughs> Latająca maszyna. To kanon, bo kanon chyba bardziej będę używać na pewno. Pekę tutaj bez żadnych... Witchkę, czy witchkę wezmę. Witchka na 11 będzie... Nie, jeszcze nie. I legendę. Jakie legendy mogę wziąć? Pewnie jedną będę mógł, albo dwie, może nie wiem. Księżniczka i Pigeon.
Gołąb.
Pigeona nie mam. Gołąb. Nie wiem, czy gołąb. Orzeł, gołąb, jak zwał, tak zwał.
Pigeon to gołąb.
Wiem, ale nie wiem, czy to jest Pigeon, czy to jest Eagle, czy to jest, nie wiem. Wziąć Pigeon, no dobra, bo jeszcze go nie...
Ja bym Pigeona wziął.
Feniks, nie...
Pigeon.
Pigeon. No i to tyle chyba, co dostałem z tego. W sensie fajna skrzynia, ale... No nie, chyba się trochę zawiodłem jednak, bo dosłownie mało tam było czegoś treściwego. Oprócz tych dzikich kart, których trochę dostałem. No ta legenda, dzika karta, chociaż jest fajna o tyle. A nie, epickie mogę sobie. Jak epickie, no to dawajmy Dragona na 12, spróbujemy. Komony, no to komony lecą wszystko w Archersy, Arrowsy znaczy nie w Archersy, Archersy. Skąd Archersy wyczosnąłem? Tu otworzę skrzynię jeszcze dla was złotą i będziemy się żegnać już. Widzimy się, mam nadzieję, że za tydzień, nie wiem, czy tak będzie. W następnym odcinku będziemy przerabiać dalsze historyjki. A więc O, w moim liceum 33 coś się dzieje, nie wiem, nie interesuje mnie to.
Ile wiadomości?
469, nie wiem, jakiś battle day. Nie chcę z nimi walczyć. Trzymajcie się, buziaczki, papatki, pilnowaczki. Słowa do mikrofonu może.
A tak, mówię. Zapraszam na kanał, bo tam będzie historia o załomiu i o innych kolejowych
O załomiu. A jeśli więcej historyjkach.
historyków.
Dobra, trzymajcie się i nara.
I nie ma.